Jestem czwarta w kolejce. Szokujące wyznanie Lewandowskiej o Robercie i życiu w cieniu piłki. Czy to koniec bajki? Czy wiedzieliście, że jedna z najbogatszych i najbardziej wpływowych Polek czuje się w swoim własnym domu zaledwie czwartą osobą w hierarchii ważności, a jej życie od 2 dekad jest całkowicie podporządkowane grafikowi meczów męża? Anna Lewandowska właśnie przerwała milczenie i w wstrząsająco szczerym wywiadzie obnażyła prawdę o życiu u boku Roberta, która ani trochę nie przypomina idealnych kadrów z Instagrama. To nie jest kolejna opowieść o sukcesie, to manifest kobiety, która ma już dość bycia jedynie tłem dla wielkiej kariery i właśnie postanowiła wywalczyć dla siebie choć odrobinę atencji. Przygotujcie się na historię o bolesnym przewartościowaniu sił w związku, o którym huczy cała Polska, bo słowa, które padły z ust Anny, rzucają zupełnie nowe światło na kulisy ich małżeństwa w 2026 roku. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego to wyznanie wywołało taką lawinę emocji, musimy spojrzeć na to, jak przez lata budowany był nieskazitelny pomnik państwa Lewandowskich. Anna i Robert to w polskim showbiznesie para niemal sakralna, symbol luksusu, dyscypliny i rodzinnego szczęścia. Jednak za tymi wszystkimi filtrami i uśmiechami kryje się rzeczywistość, którą Anna postanowiła w końcu nazwać po imieniu. W głośnym wywiadzie dla Twojego Stylu wyłonił się obraz życia w cieniu wielkiego sportowca, gdzie potrzeby żony od lat spychane były na boczny tor. Anna przyznała z rozbrajającą szczerością, że Robert nie należy do osób wylewnych, a komplementy z jego ust to rzadkość, na którą niemal trzeba zapracować. Gwiazda wyjawiła również, że dopiero dzięki terapii zrozumiała, iż jej problemy i marzenia są tak samo ważne jak te, z którymi mierzy się jej sławny mąż. Prawdziwym hitem sieci stały się jednak fragmenty, w których Anna Lewandowska brutalnie opisuje swoją pozycję w domowym zaciszu. Jej słowa o byciu trzecią w kolejce wywołały w internecie prawdziwy pożar. Nasze kalendarze są ułożone pod mecze Roberta i szkołę Clary. Jestem trzecia w kolejce, będę czwarta, kiedy do szkoły pójdzie Laura. Na wakacje wyjeżdżamy, gdy mogą mąż i starsza córka. Jeśli mam wtedy obowiązki zawodowe, zostawiam ich na parę dni, robię, co muszę i wracam odpoczywać, wyznała trenerka. To bolesne podsumowanie pokazuje, że mimo milionów na koncie i własnych firm, Anna wciąż musi dostosowywać każdy oddech do rytmu narzucanego przez karierę Roberta. Co ciekawe, gdy Robert zadeklarował, że zajmie się dziećmi dopiero po zakończeniu kariery, Anna odpowiedziała mu ze śmiechem, że nie zamierza czekać na mityczne kiedyś i chce spełniać marzenia już teraz. Najbardziej intymny i dla wielu smutny moment wywiadu dotyczył randki, którą Anna musiała niemalże wymusić na mężu, by w końcu porozmawiać o sobie. Opisała tę sytuację w sposób, który wielu uznało za dowód na to, jak bardzo ich relacja została zdominowana przez piłkę nożną. Wczoraj powiedziałam Robertowi, zapraszam cię na randkę, na kolację, żebyśmy w końcu spokojnie pogadali.
Spytał, czy na randce będziemy rozmawiać o mnie, bo o różnych sprawach gadamy codziennie. Odpowiedziałam mu, że tak. Od 20 lat wszystko kręci się wokół gry w piłkę. Ostatnio poczułam, że ja też potrzebuję atencji najbliższych. Po prostu, dodała trenerka. Fakt, że Robert musiał dopytywać, czy rozmowa będzie dotyczyła Anny, pokazuje, jak bardzo ich codzienna komunikacja została sprowadzona do spraw technicznych i organizacyjnych, zostawiając emocje żony na dalekim planie. Obecna sytuacja pokazuje, że Anna Lewandowska przechodzi ogromną transformację i nie zamierza już dłużej udawać, że jej życie to tylko pasmo sukcesów bez wyrzeczeń. Jej wyznanie podzieliło internautów, jedni współczują jej problemów i widzą w niej głos tysięcy kobiet żyjących w cieniu mężów, inni natomiast wytykają jej hipokryzję, twierdząc, że przy takim bogactwie narzekanie na brak uwagi jest nie na miejscu. Niezależnie od ocen, szczerość Anny na zawsze zmienia sposób, w jaki będziemy patrzeć na ich kolejne wspólne zdjęcia. To ważna lekcja o tym, że sława nie chroni przed potrzebą bycia zauważonym przez najbliższą osobę. Czy waszym zdaniem Anna Lewandowska słusznie robi, żaląc się publicznie na swoją pozycję w domu? Czy może taka szczerość szkodzi wizerunkowi ich rodziny? Czy Robert Lewandowski faktycznie powinien bardziej skupić się na potrzebach żony? Czy może całkowite poświęcenie jest po prostu ceną za bycie najlepszym piłkarzem na świecie? Czekamy na wasze szczere opinie w komentarzach, bo ta dyskusja o nowej twarzy Anny Lewandowskiej dopiero się rozkręca. Nie zapomnijcie o subskrypcji, by być na bieżąco z każdą kolejną sensacją z życia najsłynniejszej polskiej pary.